Gdzie jesteście?
Tutaj pokaż, gdzie jesteśmy. Słuchajcie, musicie tutaj do mnie przyjść.
Witam Was bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj w Sieniawce na Dolnym Śląsku, w miejscu, które jest na granicy polsko-niemiecko-czeskiej. A to dlatego jestem tutaj dzisiaj, żeby spotkać się z moim specjalnym gościem. Gościem, z którym zrobimy dla Was kilka bardzo ciekawych filmów. Ale dzisiaj jesteśmy właśnie w tym miejscu. Zapraszam Was, poznacie zaraz za moment mojego gościa i opowiemy Wam o tym szczególnym miejscu w Polsce na Dolnym Śląsku. Ze mną jest Asia Lamparska, dziennikarka, fascynatka historii, autorka książek historycznych. Eee, I powiedz mi, Asia, gdzie my jesteśmy, bo tak naprawdę jesteśmy w kolejnym miejscu, w którym ja już, tak ja w wielu takich miejscach byłem, ale dlaczego tutaj się znajdujemy w tym miejscu?
Jesteś absolutnie w wyjątkowym miejscu. To jest Sieniawka na Dolnym Śląsku, granica polsko-niemiecka, zresztą już o tym dzisiaj mówiłeś. I tutaj tuż przed wojną zaczęły być budowane potężne koszary. I to żadna nowość. Gigant, sto dwadzieścia hektarów, które w czasie drugiej wojny światowej zostały zamienione w hipernowoczesną fabrykę Junkersa. I tu powstawały silniki odrzutowe Jumo, które całkowicie zrewolucjonizowały broń drugiej wojny światowej i tak naprawdę to była taka trochę wunderwaffe Hitlera. Ja w ogóle Ci bardzo dziękuję, że Ty tu ze mną przyszedłeś, bo ja lubię chodzić po takich miejscach sama, ale wiesz co, tu jest dość dziwnie, to zaraz Ci to pokażę.
No właśnie, bo jesteśmy w szczególnym miejscu. Nazwałaś to miejsce strasznym domem. Dlaczego?
Niewiele osób o tym wie, ale to jest miejsce absolutnie straszne i wyjątkowe, ponieważ tutaj powstała pierwsza i ostatnia izba porodowa dla kobiet, które były więźniarkami obozu Groß-Rosen. I ona dokładnie była tuż za tym oknem, pokażę Ci jeszcze to miejsce. Natomiast w tych budynkach mieszkali więźniowie, jeńcy, robotnicy przymusowi, a także w tych kolejnych była komendantura obozu. Ale najważniejsza była ta fabryka, dla której to wszystko tutaj powstało. Dzisiaj kompletna ruina.
Ludzie znajdują tutaj jakby różne dziwne rzeczy z tamtych czasów, no bo znajduje się czy to guzik, czy sprzączkę, czy jakieś dokumenty, ale tu wyjątkowe są piwnice, podobnie jak w tych kolejnych budynkach, do których nie będę cię nawet brała, bo to jest coś wyjątkowo, wyjątkowo odrażającego.
Więc tam nie będziemy szli, ale obejrzyjmy ten budynek, e, gdzie będziemy zaczynać.
Zaczynamy na pierwszym piętrze budynku, w którym mieszkały więźniarki obozowe, które pracowały dla fabryki Junkersa, po prostu montowały te silniki odrzutowe Jumo. Jest druga wojna światowa i Niemcom wszystko idzie dobrze do momentu, kiedy alianci nie zaczynają bombardować zachodnich Niemiec. I tamże muzea, placówki kulturalne, trudno, ale przede wszystkim cierpią fabryki, zakłady przemysłowe. Więc Niemcy postanawiają wszystko przesunąć tutaj, do Starej Rzeszy, na bezpieczny Dolny Śląsk, trzysta zakładów przemysłowych, w tym zakłady Junkersa. One zostają zamontowane tutaj. Podobno w czterdziestym trzecim roku przyjeżdża tutaj sam Hermann Göring, który z Junkersem miał na bakier, bo on kiedyś chciał u niego pracować, ale tamten chciał oblatywać u niego samoloty i tam trochę było problemów. I tutaj te zakłady zostają umieszczone, również w pobliskim Zittau, no i musi powstać gigantyczne miasto i to jest sto dwadzieścia hektarów. Miejsca do spania, komendantury, biur, w których się robi projekty, y, są hamownie, w których sprawdza się silniki, no i przede wszystkim te budynki, w których jest siła robocza. I obok nich chyba najdłuższe hale w Polsce, trzysta osiemdziesiąt metrów, w których co dwanaście godzin wymieniają się więźniowie, którzy montują. Nie, tutaj się nie produkuje, tu się montuje te odrzutowe silniki, bo tamte stare jeszcze silniki B M W nie zdały egzaminu, te dopiero są w stanie wynieść taki Messerschmitt dwa sześć dwa Schwalbe, czyli jaskółka na jedenaście tysięcy metrów i to jest ta wspaniała broń Hitlera.
O silnikach sobie zaraz opowiemy, jak zobaczymy halę, a powiedz mi jeszcze o samych tych budynkach. Jaki, bo podejrzewam, że była tu filia któregoś z obozów koncentracyjnych, bo mówiliśmy o więźniarkach, którego obozu?
Myślimy, że była to filia obozu Gross-Rosen, takiego imperium małych piekieł. Ja tak zresztą nazwałam książkę, bo Gross-Rosen zaczęło się rozrastać i miało mnóstwo filii. I mówi się, że było ich od osiemdziesięciu do stu dwudziestu. My tak do końca tak nie wiemy tego. I to być może była jedna z filii obozu Gross-Rosen i dokładnie w tym budynku mieszkały żydowskie więźniarki. Właśnie tutaj obok byli jeńcy angielscy i francuscy.
Idziemy zwiedzać dalej. Z tym miejscem związanych jest co najmniej kilka historii, ale też podobno jest tu historia jakiegoś skarbu.
Tu jest mnóstwo historii i oczywiście, jak to zwykle na Dolnym Śląsku bywa, jest tu historia pociągu.
Ponieważ taki duży kompleks fabryczny musiał mieć bocznicę. I podobno pod sam koniec wojny gdzieś od strony Drezna przyjechał pociąg, który wiózł jakieś skrzynie i mówi się, wie, bardzo wielu poszukiwaczy w to wierzy, że one zostały gdzieś tutaj zdeponowane. Nie w tych budynkach, raczej bliżej hal. Przepadło, nie ma i przez bardzo wiele lat bardzo wiele ludzi szukało tych skrzyń, przy okazji zastanawiając się nad tym, czy ten potężny kompleks nie ma jakichś podziemi. Bo są tacy, którzy mówią, że tu pod spodem są duże zalane hale. One mają głębokość nawet dwunastu metrów. Oczywiście, wiesz, my lubimy takie historie.
No właśnie, bo historię...
Tak, hale, pociąg, ale rzeczywiście tu jest jakiś problem z wodą.
Tak. Oczywiście.
Tutaj mieszkała pani, która pamiętała, że pod koniec drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy się już stąd ewakuowa-, ewakuowali, uciekali po prostu, przyszedł do niej jakiś oficer i powiedział, Sieniawka musi iść pod wodę. To miejsce musi zniknąć, bo tu drzemią jakieś tajemnice. I stąd ten pomysł, że być może rzeczywiście gdzieś w podziemiach były jakieś hale, tym bardziej, że jest tu świetna ekipa poszukiwaczy, Łużycka Grupa Poszukiwawcza, ja od nich się dowiedziałam w ogóle o tym miejscu, która bada kolejne budynki i słuchaj, tam są przedziwne piwnice, my tam nie możemy wejść, ale one są umocnione bardzo. Wyglądają tak, jakby tam miała stać woda albo jakikolwiek płyn, na tym miał być podest, więc jest tu mnóstwo tajemnic, nad którymi głowią się inżynierowie, no a także historycy medycyny, bo mamy tu te mroczne historie, o których ci mówiłam.
O których sobie zaraz jeszcze opowiemy, dlatego schodzimy teraz do piwnic tego budynku.
A tam parę niespodzianek.
Dobrze. Podobno tutaj straszy.
Podobno tak.
Idziemy.
Dobra.
Muszę ci powiedzieć, że sam obiekt jest wręcz kolosalny. Jesteśmy teraz w piwnicach i te, te przestrzenie i te pomieszczenia robią naprawdę kolosalne wrażenie. No ale już jesteśmy w piwnicach, to opowiedzmy o tej najbardziej, chociaż kilka słów o tej najbardziej mrocznej historii, ponieważ w tym miejscu był, w cudzysłowie, specjalny gość.
Bywał tu Józef Mengele i to wiemy na pewno. Co prawda nie ma dokumentów, ale kiedy Józef Mengele ucieka już z Auschwitz, nadchodzi Armia Czerwona, pierwsze kroki kieruje właśnie na Dolny Śląsk, do Groß-Rosen i bywa w tych wszystkich filiach, gdzie robi selekcję, gdzie więźniarki go rozpoznają, no bo on je wysyłał do pracy gdzieś tam w teren. I jest taka historia, że Mengele przyjechał tu już pod sam koniec wojny i więźniarki mówią, był już wilkiem bez zębów. Już był taki łagodniejszy. Spojrzał tylko na ściany, tak, spojrzał tylko na ściany i powiedział, że trzeba te rysunki na ścianach pozmazywać.
Chodźmy sobie.
Ale prawda jest taka, że prawdopodobnie to on stworzył tu izbę porodową. Wiesz kiedy? W marcu czterdziestego piątego roku. Świat jest pozamiatany, wojna już, wszystko przepadło, jeśli chodzi o trzecią Rzeszę. A on tu robi Izbę porodową i tu rodzą się ostatnie numery z Groß-Rosen. Nie możemy łączyć Mengelego z tymi strasznymi stołami, które tutaj się znajdują. Tutaj są takie kadzie, do których nie wchodzi się. To są kadzie, w których być może prowadzono jakieś eksperymenty, być może pobierano jakieś fragmenty podczas sekcji. Być może to są dwie zupełne, zupełnie różne sprawy, ale bywał tu Kammler, to też wiemy już, że idziemy w stronę broni, bywał tu Mengele, więc to jest obiekt, który jest ogromną tajemnicą. I powiem Ci, że to jest jedna z największych zagadek drugiej wojny światowej. Sieniawka na Dolnym Śląsku.
No dobra, idziemy dalej, ponieważ tutaj jest jeszcze jedna ciekawa historia, ponieważ historia jakby końcówki drugiej wojny i końca właściwie drugiej wojny zatacza koło, ponieważ w tym miejscu po wojnie przetrzymywani są niemieccy żołnierze.
Tak, są tu przetrzymywani niemieccy żołnierze i zobacz, widzimy tutaj ich rysunki, które pokazują, no że tak,
Heimat wie bist du schön, czyli tak, tęsknimy, ojczyzno, jaka jesteś piękna, chociażby są napisy tutaj i piękna panorama gór.
tęsknimy. A ten przetłumaczysz?
E, aż tak nie wiesz, w gotyku nie jestem super świetny.
Figaros Kunst sei hoch.
Okej, darujmy sobie.
Dobra, darujmy sobie i to rzeczywiście po nich zostało. Słuchajcie, musicie tutaj do mnie przyjść.
<laughs> Czyli to mamy te łazienki?
Tak, są te łazienki, wiesz, znalazłam. Przedsiębiorstwo Poszukiwań Terenowych to jest taka jednostka, która ma jeździć po tych ziemiach wyzyskanych, odzyskanych i sprawdzać, co tu można by jeszcze zabrać, jakie zakłady zostały, co można po prostu stąd wynieść.
Mhm.
I oni przyjeżdżają tutaj i nazywają to obiektem V. Nie wiedzą, co z tym zrobić, ale okazuje się, zobacz, to są prawdopodobnie jedyne łazienki, jakie nam zostały na Dolnym Śląsku z czasów drugiej wojny światowej z obozu. To jest nieprawdopodobne i jest to zabytek po prostu. A popatrz, co tu się dookoła dzieje. Tutaj cały czas ktoś przychodzi, coś wyciąga, czegoś szuka, bo takie obiekty działają na wyobraźnię i ja myślę, że jesteśmy, następne pokolenie chyba już nie będzie mogło tego oglądać, a jest to wyjątkowe. To jest wehikuł czasu i to jest skrzynia z tajemnicami, bo masz i tak produkcję zbrojeniową, druga wojna światowa, tajemnice medycyny trzeciej Rzeszy, historie zaraz powojenne, a jedną z najokrutniejszych historii, jaka dla mnie związana jest z tym miejscem, to jest czterdziesty piąty rok, wchodzi tu Armia Czerwona i mówi do więźniów, jesteście wolni. I żydowskie dziewczyny, które są tutaj uwięzione, chcą się odwdzięczyć tym żołnierzom i urządzają dla nich koncert, śpiewają im.
I oni się odwdzięczają. Gwałcą je wszystkie.
To jest naprawdę wstrząsające. Muszę powiedzieć, że jak się słucha takich historii, to rzeczywiście można sobie to wyobrazić, co te kobiety, co ci ludzie po prostu przeżywali.
Jest. Wiesz co, to jest w takich miejscach takie y, bardzo specyficzne, że z jednej strony szukamy tu skarbów, sensacji, tajemnic, ale tak naprawdę w tych ścianach czuć i krew, i ból. Ja wiem, że to brzmi górnolotnie, ale ci ludzie tutaj tak straszne rzeczy tu przechodzili.
Aż przepraszam, że ci wejdę ci w słowo. Muszę ci powiedzieć, że ja będąc zawsze w takich miejscach, to czuję taki ciężar, wiesz, na barkach. Niby tu się nic nie dzieje, tak? Są, są jakieś gruzy, e, nie wiem, trochę śmieci, ale jeżeli dochodzi do tego pełna historia, to rzeczywiście ja osobiście czuję naprawdę taki ciężar na barkach miejsca, w którym się znajduję. I pamiętajcie, żeby szanować takie miejsca, bo jeżeli jesteście w takich miejscach, to zostawiajcie zawsze po sobie porządek. Jeżeli chcecie zobaczyć takie miejsca na własne oczy, chociażby tutaj w Sieniawce, to nie niszczcie, tylko przyjdźcie, obejrzyjcie, zobaczcie i pewnie chwilę się zadumajcie nad losem tych ludzi.
Dokładnie. Nie wiemy, ile osób tutaj zginęło, wiemy, że warunki tutaj były okropne, ale wiemy też, że była to jedna z ostatnich nadziei Hitlera, ten słynny silnik odrzutowy Jumo.
O którym zaraz opowiemy, bo idziemy już oglądać halę. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej z Asią, jesteśmy na terenie fabryki Junkersa, w której powstawał pierwszy seryjnie produkowany silnik odrzutowy Jumo zero zero cztery. Ten silnik, mimo niewielkich rozmiarów, miał imponujące parametry i wielką moc.
Powiem Ci, że wkurza mnie, że to miejsce jest takie zrujnowane i pełne śmieci, bo wyobraź sobie, że w czasie drugiej wojny światowej tu na dwie zmiany cały czas pracowali ludzie nad tą cudowną broń Hitlera, a gdzieś tam na dachu więźniarki rodziły dzieci.
Ta historia jest naprawdę wstrząsająca.
Bo jest, to jest straszne miejsce. Dla mnie to jest niesamowite, kiedy tutaj przyjeżdżam, że tu jest szpital dla nerwowo i psychicznie chorych, tam mieszkają ludzie, tu bawią się dzieci, tu chodzą matki z wózeczkami w miejscach, w których kiedyś naprawdę działy się rzeczy trudne, o których myślę, że nie będziemy mówili, bo nasz program miał pokazać raczej urbex niż te trudne historie, ale jest w tym coś dziwnego, że na miejscu byłego obozu mieszkają ludzie. Nie wiem, jakie ty masz uczucia.
Wiesz co, powiem ci, że rzeczywiście jest to trochę dziwne. Jeżdżą samochody, ale cała ta historia, o której nam opowiedziałaś, no trochę mi się z tym wszystkim nie składa.
Prawda?
No ale cóż, no żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy i te obiekty cały czas żyją swoim życiem.
Bardzo Ci dziękuję, że zdecydowałeś się na tę wyprawę. Trochę wyglądamy kiepsko po niej, ale takie są zasady urbexu. Jeżeli mogę prosić, jeśli widzowie militariów kropka p l wiedzą cokolwiek więcej o tym miejscu, ja chętnie przytulę każdą informację.
No właśnie, jeżeli Tak jak powiedziała Asia, znacie jakieś ciekawe historie związane z tym miejscem w Sieniawce, wiecie coś interesującego, to napiszcie to w komentarzach. A my ruszamy dalej kręcić kolejne filmy na tajemniczy Dolny Śląsk, zresztą i nie tylko.
W tajemniczy Dolny Śląsk. I nie tylko.
No właśnie, do zobaczenia.